Ewa Janowska. Pelargonia. Starowinka przyklejona do okna, sąsiedzi mówią: ta pelargonia. Milcząc, suszone jabłka przeżuwa, kadry życia przez szybę ogląda. Jak świat skurczył się do ścian czterech, lecz ma w pamięci szerokie pola, wartą przecięte i domów szereg, a w domu mama, brat oraz siostra. Dni odmierzane czasu tykaniem, plącze się środa z wtorkiem i piątkiem, chleb podzielony na kromek tyle, by spiąć niedzielę z tygodnia początkiem. Aż kiedyś rano z łóżka nie wstała, chociaż telefon dzwonił uparcie, staruszka jednak nie odbierała. Jej dusza w chmurach płynęła ku warcie.